Uważajcie na sprzedaż na tym portalu. Pierdolę, ja już tam nie sprzedaję. Już wam mówię dlaczego. Miałem na sprzedaż kamerkę, więc ją wystawiłem. Mówię spoko, zrobiłem opis, zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Kupujący, wymieniliśmy sporo tutaj korespondencji, zapytał się, jaki stan, jak to wygląda, jaka cena ostateczna. Dopatrzyłem się, żeby wysłać, ponieważ to jest dosyć drogi sprzęt, żeby wysłać go kurierem ubezpieczonym. Wyceniłem kuriera tutaj w różnych wersjach, wybrał DPD. Kupujący kupił, zapłacił, ja wysłałem, potwierdziłem, nadałem mu list przewozowy. Paczka została wysłana, nadana. Klient odebrał. Na czacie potwierdził mi, że paczka wysłana dotarła w całości, nieuszkodzona. Bardzo się cieszyłem, mówię super, to teraz kasa mi wpłynie. Przy dostarczeniu od razu było, że status jest środków wstrzymany. Mówię spoko, no przecież sobie kupujący sprawdzi, pewnie do wystawienia komentarza, no środki są wstrzymane, dosyć logiczne, duża, duża kwota, mówię to poczekam jeszcze chwilę. No to napisałem do kupującego, żeby sobie zweryfikował, mówię, bo mam wstrzymane kwotę, on mówi dobrze, to potrzebuję tam 1-2 dni, ja mówię nie ma problemu, proszę sobie sprawdzić, przecież to jest duża kwota, przecież to warto, żeby było sprawdzone. Napisał mi na czacie, że jest wszystko ok i że wystawił mi opinię. Kupujący wystawił pozytywną opinię, 5 gwiazdek. I co dalej? Gówno kurwa, tak jak były wstrzymane, tak są wstrzymane. Mówię, to napiszę. Jest napisane, że przesyłka została dostarczona. Jeśli kupujący nie zgłosi problemu z zamówieniem, twoje środki powinny zostać zwolnione 24 kwietnia. No ale skoro wystawił mi pozytywną opinię, no to powinny być chyba szybciej, bo nie zgłasza przecież, nie? No to napisałem maila, że jest pozytywna opinia, że wszystko ok, że na czacie zadowolony, że paczka cała i tak dalej. Co mi odpisali? No rozumiemy, że chcesz wiedzieć, co się dzieje. No okej, super, fajnie. Ale środki zostały wstrzymane, ponieważ masz niską historię sprzedaży, no bo nie sprzedawałem dawno, i wysoka cena. No i co mnie to kurwa obchodzi? Zapłacił, dostał paczkę, przecież sprawdził sobie ją przez 3 dni, to w czym jest problem? No to napisałem znowu, że mam przecież potwierdzenie od niego, że liczne maile, pierdoły i tak dalej. Dlaczego się wstrzymywałem? Aby uniknąć takich blokad w przyszłości, proszę o częstsze sprzedawanie tak cennych przedmiotów. Proszę również pamiętać, że blokady te są tymczasowe i po utworzeniu aktywnej historii sprzedaży środki zostaną zatrzymane. Doceniam Państwa cierpliwość. Ta blokada dotyczy konkretnych sprzedaży przez Ciebie przedmiotów. Inne transakcje mogą nie podlegać. Czyli kurwa za każdym razem mogą mi zablokować środki i musisz 30 dni czekać na swoje pieniądze. Pierdolę, już was nic nie sprzedaję.